Witam na naszym kanale Kawa i ePapierosy Podcast. Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem o panu Karolaku, a o sytuacji, którą wam już dokładnie przytoczy pan Stanisław.
Otóż ostatnio pan Tomasz Karolak, wybitny polski aktor, znany z tak wybitnych filmów jak Ciacho albo Listy do M, cała trylogia, postanowił zrobić sobie zakupy w sklepie IKEA, nie biorąc oczywiście maseczki, bo no po co? Koronawirus przecież jest już w odwrocie, tylko prawie tysiąc przypadków dziennie. No, w wyniku tego oczywiście pan Karolak został wyproszony ze sklepu i jak podaje nawet podobno ochrona chciała wezwać policję. I jak odpowiedzialny Polak zamiast, no mówiąc brzydko, zamknąć się, postanowił się tym pochwalić na Instastory.
Postanowił zrobić wokół siebie szum i też myślę, wiesz, czy to był specjalny zabieg, czy on naprawdę wierzy w to, co mówi, jest do tego święcie przekonany.
Właśnie trzy filmy z nim wychodzą teraz. Trochę cicho, no to może coś trzeba odwalić.
No trzeba, wiesz, jakąś tam aferka taka, to może wiesz, on, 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 on wygląda na taką osobę, która lubi, jak jest o nim głośno, jak ktoś coś o nim powie czasem.
Zgadza się.
Lubi być w centrum uwagi.
Myślę, że powinniśmy teraz y, przeczytać wypowiedź pana Tomasza, y, którą podał na Instastory. Udało nam się do niej dojść. Czy mogę?
Ale to będziemy czytać to wszystko?
Y, będziemy czytać y, tylko to, co on powiedział. I będziemy sobie po- powoli analizować.
Może te, skupę się na tych takich se-, se-, sensowniejszych fragmentach.
Tak, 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 tak.
No.
A pan Tomasz mówi, właśnie zostałem wyproszony ze sklepu IKEA, dlatego że nie zasłaniałem maseczką ust i nosa. Mimo że mam badania krwi, że wszystko jest w porządku i nie mam koronawirusa. Pa- panie Tomaszu.
Aha, panie Tomaszu, czyli, <laughs> czyli ja, ja, czyli ja, jak już ktoś ma zrobiony test na koronawirusa, to sprawia to, że, że, mo-, że może on już <laughs> nie przestrzegać żadnych zasad, które obowiązują.
Nie no, jak się ktoś już, jak ktoś już się raz nie zaraził, to nie może. Znaczy, bo jakby, bo to jest też inna sytuacja, gdyby pan Tomasz na przykład, nie wiem, z krwi wynikało, że on już przeszedł koronawirusa, czyli jakby już się nie może zarazić ani zarażać. Ale problem w tym, że przecież te badania, w sensie na koronawirusa można się zarazić ciągle. Te badania chyba nie są robione tuż przed wejściem do sklepu IKEA, prawda? Więc wydaje mi się to absolutnie abstrakcyjne.
No tak, gdyby on faktycznie te badania robił, nie no, to nie jest możliwe.
Nie ma to sensu.
To nie ma, to się nie trzyma w ogóle kupy.
Gdyby, jak mógłby się... Przecież Tomasz Karolak mógłby się zakazić nawet w sklepie i tam już zacząć zarażać. Jakby, co? Ten argument jest dla mnie tak idiotyczny jak, no nie wiem, absurdalny.
No tak, to bardzo absurdalny.
A. No tutaj pan Tomek też mówi, że egzystuje na...
Egzystuje normalnie na planach filmowych. Ja tutaj nie wiem, te, te, tych słów w ogóle by tutaj mogło nie być.
Gratulacje.
Bo ja nie wiem, po co one w, po, po co one w ogóle zostały dodane.
To... Znaczy na planach filmowych też jest reżim sanitarny. Nic nie mówicie, tam też jest reżim sanitarny, to tylko wygląda trochę inaczej, wiadomo. A tutaj pan Tomasz Karolak uderza też w serca wszystkich antyszczepionkowców i ludzi, którzy nie wierzą w wirusa, albo bardzo wierzą w swoją wolność, ponieważ mówi, kiedy mówi, że to obsługa sklepu chciała wezwać policję, mówi, to ja powinienem to zrobić, ponieważ bezpodstawnie usunięto mnie ze sklepu. A zakrywanie maseczką ust i nosa jest, jak wiadomo, sprzeczne z konstytucją i jest tylko zaleceniem.
Ja myślę, że tutaj <laughs> Tomasz Karolak powinien się zapoznać z podstawowymi zasadami, które myślę osoba w tym wieku i też no tak obeznana, za jaką się uważa w świecie, powinna znać.
Ach, wydaje mi się, że tutaj jakby, no, a pan Tomasz Karolak wchodzi na teren sklepu. To nie jest tak, że ktoś go wyprosił, nie wiem, z ulicy. No, bez przesady, szanujmy się trochę.
Wchodzi na teren zamknięty, gdzie jak wiemy już od jakiegoś czasu maseczki nie są żadnym zaleceniem, tylko te maseczki obowiązują.
Zdrowy... Dokładnie.
I, i to jest, że tak powiem, to obywatel powinien się poczuć, jakoś to wziąć do serca i trzymać się tych takich bardzo ogólnych i podstawowych zasad, które nam pomagają w zwalczeniu tej całej pandemii, bo już wszyscy byśmy chcieli wrócić do normalności chyba.
Dokładnie. Nie wiem, pan Tomek chyba nie wie jak, nie wie jak działa koronawirus za bardzo, prawda? Tak to brzmi totalnie jakby, no ja się nie zarażę.
To brzmi tak totalnie jak, wiesz, jak specjalne podsycanie takiej...
Tak, dokładnie. Szczególnie jak przejdziemy do kolejnych elementów, które pokazują, jak y, głupie jest to, co on pisze. Y, mówi, bo to jest nagranie z story. Dalej pan Tomasz stwierdził, że y, poza tym jestem człowiekiem, który dba o własne zdrowie i chyba prędzej bym się od ochroniarza zaraził.
Oj, bardzo pan dba, bardzo, bardzo on dba o swoje zdrowie.
Panie Tomku,
Wchodzi do sklepu bez maseczki, naraża się na zakażenie.
do sklepu pełnego ludzi bez maseczki.
Naprawdę, to jest człowiek, który bardzo dba o swoje.
Znaczy, egzystuje normalnie na planach filmowych. Ale dobra, przyjmijmy już, że rzeczywiście byłaby to prawda nawet, że dba. Ale jak on ma to udowodnić niby ochroniarzowi? To, to nie jest tak, że koronawirus się nie przedostanie, jak nie wiem, jak będziesz człowiekiem, który dba o własne zdrowie, jak wchodzisz bez maseczki do ogromnego sklepu.
Gdyby on bał, <laughs> gdyby on bał o swoje zdrowie, to by brał na poważnie te wszystkie zasady i by się do nich stosował i by wszedł już w tej maseczce, już by nie robiłby żadnego tam jakiegoś syfu.
Dokładnie. Jest to dla mnie żenujące. W tym momencie jest to całkiem trochę takie żenujące.
Okej.
Co mówisz? Bo nie dosłyszałem.
No mówię, że to jest takie dosyć żenujące, że typ stwierdza, że ja dbam o swoje zdrowie, więc reszta wypierdalać.
No nawet nie dosyć, tylko bardzo żenujące.
I takie wyjątkowo egoistyczne podejście. Nie chcę tu oskarżać o pana Tomka o bycie narcystycznym. Może nie, nie, nie twierdzę, że to jest podejście typu jestem aktorem, więc...
Ja no myślę, że tutaj możesz na, spo-, na, możesz na spokojnie rzucać obelgi w, stro-, obelgi w stronę Tomka, bo i, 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 i tak nas nie pozwie, no.
Ale to też mogło trochę. Nie, ja chcę być uczciwy, jestem miły. Tomasz Karolak pozywa e, młodych podcasterów.
Umówmy się, on, on nigdy nie zobaczy tego odcinka.
E, myślę, że myślę, że nawet się jakby zobaczył, to by dał, dał, dał lajka, bo trochę rozgłosu więcej.
Myślę, że mógłby nawet w skryciu serduszka się z nami zgodzić i się ucieszyć.
I cieszę się, cieszę się, że rozkminiliśmy jego, jego wybitny, wybitny trolling.
Myślę, że mu sprawiłoby mu dużo radości słuchanie nas teraz.
O, tutaj pojawia się ostatni argument pana Tomka, który jest oczywiście bardzo sensowny. Mówi on, że cały idiotyzm tej sytuacji polega na tym, że bezczelny ochroniarz przyczepił się do niego i wyprosił ze sklepu, a w znajdującej się w sklepie restauracji klienci także nie mają zasłoniętych ust oraz nosa.
Nie, cały, cały idiotyzm tej sytuacji polega na tym nie, że bezczelny ochroniarz przyczepił się do naszego Tomeczka, tylko że
Pan, pan Tomek nie wie, jak działa jedzenie.
na, pan, pan, pan Tomek wchodzi do, do sklepu bez maseczki i potem jeszcze
Czepia się ludzi. Ale, okej, ale panie Tomku, obstawiam, że oni w sumie bardzo możliwe nawet zamówili to jedzenie mając maseczkę.
tak.
Jak pan by chciał kurwa jeść z maseczką na ryju?
Tutaj naprawdę tutaj w tej, w tej jego wypowiedzi jest tyle rzeczy niespójnych i takich nielogicznych, że
Że trudno uwierzyć w to, że on to napisał na poważnie, rzeczywiście.
tak.
A ja mam, widzę dwie opcje.
Ale to, to jest, to jest tak samo jak wiesz, jak z tym, jak z partią V I P, że też, że to jak to zaczynasz ich bardziej analizować, to też nie, nie sposób uwierzyć, że oni to naprawdę robią.
Znaczy, e, ja tu widzę dwie opcje, szczerze powiedziawszy.
Tutaj mamy analogiczną sytuację.
Pierwsza opcja, dosyć prawdopodobna, jest taka, że pan Tomek, no ostatnio nie jest o nim głośno, to chciał o sobie szum zrobić. A druga opcja jest trochę inna. Może pan Tomek rzeczywiście jest już na tyle odklejony od rzeczywistości i narcystyczny, że uznał, że jak to, wyprosili mnie ze sklepu. Nie wiem, widzę, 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 że istnieje taka opcja, ale nie wiem.
Możliwe, że istnieje, że jak jest taki, wiesz, on jest wybuchowym, prawda, dosyć człowiekiem, też takim, że, że po, pod wpływem emocji potrafi różne rzeczy czasem powiedzieć i też zrobić, a tacy ludzie przeważnie, którzy są nieopanowani, to mogą się posunąć do takich pewnych głupich zachowań, kiedy są wyprowadzeni z równowagi.
Nie wiem, nie znam pana Tomasza osobiście. Może, może. Pan,
Ale żeby, żeby tak zostać wyprowadzonym z uwagi przy wyproszeniu ze sklepu za to, że się nie nosiło maseczki, to no nie wiem.
żeby ze sklepu. No nie wiem, a jak pa, pa, pan się...
Myślę, że co, coś bardzo, bardzo łatwo tego człowieka wyprowadzić z równowagi.
Z całej, z całej tej historii, z całej tej historii wynika też morał, że pan Tomek jest trochę głupi.
No bo jeżeli oczywiście to nie jest bait z jego strony trochę. No bo szczerze powiedziawszy, ktoś mu każe, w sensie pan Tomasz wychodzi na miasto i chce sobie wejść do Ikei bez maseczki. No, ro- rozumiem, w sensie nie rozumiem tego podejścia, ale jeżeli to zrobił, dokładnie, nie wiem, bo to nie jest tak, że Tomasz, no bo nie wiem, nie mógł sobie wziąć maseczki jednak na wszelki wypadek?
Wiesz, ja, ja nie wiem, czego on się spodziewał w tej Ikei, że może mu przyjęcie tam zrobią, czy... No nie, bo wtedy by nie mógł zrobić afery wokół siebie i nie byłoby o nim głośno.
Nie no, a no tak. Wyobrażam sobie, że Tomasz Karolak chodzi po sklepach y, popularnych, ale tylko popularnych, no bo wiadomo, jakaś taka, nie wiem, jak przyjedzie do jakiejś takiej Agaty Meble i mu każą założyć, no to kogo to obchodzi. Ale wchodzi do jakiejś Ikei bez maseczki i zobaczy, myślę, że pan Tomasz wcześniej był w jakichś takich innych sklepach, typu, nie wiem, w ogóle związany z inną branżą, H i M, czy jakieś takie popularne Empiki.
No tak, a tutaj jak jest do, do, do Ikei, no to... Wiesz, próbował w każdym coś kłaść, w każdym mu sprzedawali, każdy się bał Tomka Karolaka, y, każdy bał się mu zwrócić uwagi, a potem w końcu wszedł do Ikei i ktoś, ktoś, ktoś od, odważył, ktoś odważył się w ogóle zwrócić mu uwagę i...
Bez, tak, y, bez maseczki. W Ikei, w Jezu, wreszcie jeszcze machnął pewnie, machnął twarz, tak. Stanął tuż przed ochroniarzem, żeby ten tylko zobaczył, że nie ma maseczki. Jeszcze kichnął.
<laughs>
O. No wygląda to jak takie szukanie atencji trochę. Przypra- przykro nam, panie Tomaszu. Na szczęście historia znalazła swój happy end.
Ale coś ostatnio, wiesz, dużo tych takich aferek jest związanych z IKEA.
Tak.
Bo wszy-, wszyscy chcą bojkotować IKEA ostatnio.
O.
I Tomasz Karolak, i tutaj nasi...
Wszyscy, wszyscy, ale, ale w ogóle ja uważam, że tutaj tak, to też, zanim jeszcze powiem o Ikei, bojkotowaniu Ikei, to chciałem zauważyć, że historia pana Tomasza na szczęście ma swój happy end, bo finalnie zrobił zakupy w innym miejscu, do którego został wpuszczony bez maseczki. Jezu, jak dobrze, że pan Tomasz Karolak mógł y, wejść w miejsce, gdzie może zostać zarażony koronawirusem, prawda?
Jak dobrze, że Tomasz Karolak może <laughs> robić normalnie jak człowiek
Spokojnie. O.
zakupy. Wiesz, ko-, koronawirus nie istnieje, to jest tylko wymysł.
Spokojnie. A każdy obywatel ma prawo nie nosić maseczki konstytucyjnie.
No tak.
To jest ograniczenie moich wolności, które polegają na tym, że mam prawo zostać zarażony i zarażać innych.
Chętnie bym zobaczył teraz Tomasza Karolaka w roli jednego z naszych nauczycieli w szkole.
Tak, totalnie. No, myślę, że...
Myślę, że, myślę, że za-, zaszczepiłby wśród, y, uczniów
O. Ale gówno. O.
Moja ulubiona reakcja, ale g***.
Myślę, że nie jest to takie...
pozytywną energię
Przydałby się taki soundboard
Myślę, że nie jest to takie
i nauczyłby ich,
po prostu.
dalekie od rzeczywistości.
jak naprawdę postępować z wirusem.
Znaczy, yy, będę szczery, też yy, właśnie tak jak mówiłeś, jest ostatnio nagonka na Ikeę. Yy, wcześniej byli to narodowcy nienawidzący homoseksualistów. Teraz mamy y, antyszczepionkowców i ludzi, którzy nie wierzą w koronawirusa. Zobaczymy, kto jeszcze będzie chciał, za przeproszeniem, jebać Ikeę.
Ale, ale co by nie mówić, IKEA jest dosyć, myślę, że zdecydowanie najpopularniejszym sklepem w Polsce meblowym i też jednym z ogólnie popularniejszych.
Meblowym. Plus y, rzeczywiście y, tak, na całym świecie w zasadzie, nie tylko w Polsce.
Tak.
Przynajmniej w Europie na pewno. Nie wiem, jak to wygląda poza kontynentem, ale...
Na pewno.
Więc no myślę, że bojkot smutnych Polaczków uważających, że założenie tkaniny na twarz jest e, e, niekonstytucyjne, nie sprawi im jakiegoś ogromnego problemu. Chociaż warto wspomnieć, że wydali oni oświadczenie w sprawie pana Tomasza Karolaka. Widać to...
O, to ciekawe. A możesz przytoczyć? Bo właśnie nawet nie widziałem tego y, oświadczenia.
A nie mogę jeszcze... Już to mogę sprawdzić. Ogólnie oświadczenie jest takie wyjątkowo proste na temat Tomasza Karolaka. W sensie, nie wiem, wydaje mi się, że jest ono bardzo intuicyjne w tej kwestii, no bo Tomasz Karolak zrobił coś głupiego, oni go wyprosili, no to... Więc myślę, że przytaczanie go samo sobie nie ma sensu,
Nie ma sensu. A, to, to nie rób tego, wiesz.
ale, ale warto pamiętać, że jakby warto po prostu, warto po prostu pamiętać, że Tomasz Karolak jest w tym momencie tak wielkim Polakiem, że zasługuje od, na odpowiedź od wielkiej firmy.
Nie będziemy tutaj tracić czasu. Coś jeszcze tam mówił dodatkowego y, Tomek, czy to tyle było?
Nie doszukałem się niczego innego ciekawego. Ale on nawet...
A tak ogólnie, ja, jaka tam była ostatnia taka duża afera z nim związana? Kojarzysz coś może?
Właściwie nie wiem, o nim jest strasznie cicho.
Właśnie było strasznie cicho, ale on coś odwalał już wcześniej.
On...
Na pewno to nie jest taka pierwsza.
Nie wiem, latał gdzieś na golasa po gali wężów.
Tak.
Jakieś pierdoły totalne, w sensie...
Coś musiało być.
Jak na polskich celebrytów to wcześniej nie był taki zły.
W sensie, że nie jestem w stanie uwierzyć, że po taki, po, że odwalając teraz coś takiego, nie odwalił nic też wcześniej.
Znaczy w ogóle szczerze powiedziawszy, Tomasz Karolak ostatnio widzę, patrzę teraz na jego Instagrama, siedzi strasznie cicho po tym Instastory, chyba uznał, że jednak nie było sensu. Sześć dni temu wrzucił jakieś śmieszne zdjęcie związane z listami D, wcześniej jakieś na rowerku, przy samochodziku.
Ju, już, już,
Fuck, to wygląda jak zdjęcie na pogrzebie.
już go korciło, już, już za, za mało czuł tych spojrzeń innych ludzi, za, za mało, za mało, za mało atencji, za mało atencji, już, już, już i wybuchł, i w końcu wybuchł.
E,
To musiało się stać.
ale warto, warto docenić pana Tomasza, że pod jego zdjęciami znajduje się też, w ogóle niezwiązanymi z tym znajduje się też często hashtag pandemic. Panie Tomaszu, jak to jest z tą pandemią?
Mhm.
Jest czy nie ma? Trzeba nosić maseczkę czy nie trzeba?
Może mam takie, może nam pan odpowie kiedyś, liczymy na to bardzo. Chętnie byśmy z panem pogadali nawet o tym.
Zaprosimy, zaprosimy pana do podcastu. Pogadamy o jakichś filmach, a przy okazji zapytamy.
Chętnie, chętnie zobaczymy pana w odc- naszym odcinku.
Jesteśmy fanami. Jesteśmy fanami, na pewno. O, to by chyba było na tyle, prawda?
No, no tyle. Nie będziemy przeciągać też tutaj. Myślę, że piętnaście minut to jest odpowiedni czas.
Tomasz Karolak odwalił. Nie, to ja się może pożegnam. Ja jestem Stanisław, był ze mną... Yy, mogę cię przedstawić po imieniu? Mogę, prawda?
Możesz.
Był ze mną Kacper. A to była Kawa i ePapierosy Podcast. Widzimy się pewnie już niedługo. Cześć.